Droga do tej nominacji nie była jednak usłana różami. Po sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, w którym Lewandowski nie znalazł się wśród trzydziestu nominowanych, wielu spisywało go na straty, wskazując na wiek i słabszą formę Barcelony. Tymczasem Polak, niczym Feniks z popiołów, wrócił silniejszy, udowadniając, że wiek to tylko liczba. Po ponownym spotkaniu z Hansim Flickiem trzydziestosześciolatek cofnął czas, stając się znów jednym z najpotężniejszych napastników w Europie. Napisał portal Gol, umieszczając go na szóstym miejscu w rankingu faworytów do Złotej Piłki. Historia Lewandowskiego z plebiscytem France Football to opowieść pełna emocji i niedokończonych spraw. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy był murowanym faworytem po zdobyciu Ligi Mistrzów z Bayernem, gala została odwołana z powodu pandemii kowida, co wielu uznało za krzywdzące.